And tonight it's in Florida, so-called Alligator Alcatraz detention camp for migrants facing deportation is being quickly set up.
Na Florydzie szybko powstaje ośrodek detencyjny dla migrantów oczekujących na deportację, potocznie nazywany aligatorskim Alcatraz.
Trucks hauling heavy equipment have been rolling into the Everglades, about an hour west of Miami.
Ciężarówki przewożące ciężki sprzęt wjeżdżają na Everglades, około godziny drogi na zachód od Miami.
Plans to turn the Dade Collier Training and Transition Airport site into a migrant detention camp is sparking questions and also criticism.
Plany przekształcenia lotniska szkoleniowego Dade Collier w obóz dla migrantów wywołują pytania i krytykę.
CBS News Miami's Larry Seward reports from near the facility.
Larry Seward relacjonuje z okolic tej placówki. Kilometry bagien z aligatorami, pytonami i chmarami komarów otaczają pas szkoleniowy lotnictwa Miami-Dade znajdujący się za mną.
Miles of swamp with alligators, pythons, and swarms of mosquitoes surround Miami-Dade's aviation training strip across the street behind me. This is where officials say nature provides security.
Urzędnicy twierdzą, że natura zapewnia tu ochronę. Inni dostrzegają jednak słabe punkty.
Others see vulnerabilities. Its barred chain-link gates stay open night and day, letting drivers deliver generators the size of 18-wheel truck cabs, trailers, and one continual stream of heavy equipment.
Bramki z drutu kolczastego pozostają otwarte przez całą dobę, umożliwiając kierowcom dostarczanie generatorów wielkości kabin ciężarówek, przyczep oraz ciągły strumień ciężkiego sprzętu.
Alligator Alcatraz, we're ready to go.
Aligatorowy Alcatraz, jesteśmy gotowi.
All of it to build a temporary detention in Miami-Dade's abandoned 39-square-mile airstrip in the Everglades during hurricane season.
Wszystko to, aby zbudować tymczasowy ośrodek detencyjny na opuszczonym 39-milowym lotnisku Miami-Dade w Everglades w sezonie huraganów. W ciągu najbliższego miesiąca lub dwóch władze planują wysłać tam 1000 imigrantów oczekujących na deportację.
In the next month or two, authorities plan to send 1,000 migrants facing deportation. My initial reaction is, is this a joke?
Moja pierwsza reakcja to, czy to żart?
Betty Osceola is an advocate for the Miccosukee tribe whose land lies nearby.
Betty Osceola, rzeczniczka plemienia Miccosukee, którego ziemie znajdują się w pobliżu, mówi: to zagrożenie ponownie otwiera drzwi do pewnego rodzaju rozwoju.
This threat, again, opens the door to some type of development. They say it's temporary, but who knows what other harebrained idea they're going to get.
Mówią, że to tymczasowe, ale kto wie, jaki inny szalony pomysł im się narodzi. Może to powinno zostać na stałe?
Maybe it should be permanent. So far, the plan calls for temporary housing, a tactic used in Cuba's Guantanamo Bay and after Hurricane Andrew in South Florida.
Jak dotąd plan zakłada tymczasowe zakwaterowanie. Taktykę stosowaną na Kubie w Guantanamo Bay oraz po huraganie Andrew na południowej Florydzie.
Miami-Dade emergency manager says such a setup is vulnerable to severe storms, but it's not clear how state leaders would handle such a threat or manage the Everglades industry.
Wtedy menedżer do spraw sytuacji nadzwyczajnych Miami-Dade mówił, że takie rozwiązanie jest podatne na silne burze, ale nie wiadomo, jak władze stanowe poradziłyby sobie z takim zagrożeniem lub z upałem Everglades.
Presents a great opportunity for the state of Florida.
To stanowi wielką szansę dla stanu Floryda.
In this video, the Attorney General of Florida calls it an efficient response to an illegal immigration emergency.
W tym materiale prokurator generalny Florydy nazywa to skuteczną odpowiedzią na kryzys nielegalnej imigracji.
Surrounded by wetlands with alligators and snakes, security is inexpensive.
Otoczony terenami podmokłymi z aligatorami i wężami, koszt ochrony jest znikomy.
Live, U.S. Secretary of Homeland Security Kristi Noem says the facility will in large part be funded by FEMA's Shelter and Service Program.
Online sekretarz do spraw bezpieczeństwa wewnętrznego Kristi Noem mówi, że placówka w dużej mierze zostanie sfinansowana przez program FEMA na schronienia i usługi.
The department's ESSER and facilitated as part of cost-effective and innovative ways to deliver mass deportation.
Konto X jej departamentu również chwali ten ruch jako część opłacalnych i innowacyjnych sposobów realizacji masowych deportacji.
Bad idea now. While protesters call for crews to stop construction, Miami-Dade Mayor Daniella Levine Cava worries about the impact of efforts to protect the Everglades.
Tymczasem protestujący wzywają do zatrzymania budowy. Burmistrz Miami-Dade martwi się o wpływ na wysiłki ochrony Everglades. Mamy zobowiązania środowiskowe, fiskalne i obawy dotyczące bezpieczeństwa.
Clarified in this letter to the mayor from
List do burmistrza od dyrektora zarządzania kryzysowego Florydy mówi, że zgodnie z uprawnieniami nadzwyczajnymi gubernatora Rona DeSantisa wydział zamierza wykorzystać lotnisko do wsparcia rządu federalnego w egzekwowaniu przepisów imigracyjnych.
About what
Pozostawia to hrabstwo z niewieloma opcjami, a wieloma obawami co do dalszych losów tego miejsca. Burmistrz Miami-Dade mówi, że jej zespół rozważa opcje prawne, a choć urzędnicy stanowi twierdzą, że to tylko plany tymczasowe, zaoferowali zakup terenu. Jednak Rada Hrabstwa Miami-Dade będzie musiała to zatwierdzić.
On a scheduled
Jutro prezydent Trump uda się na Florydę, aby uczestniczyć w otwarciu nowego ośrodka detencyjnego dla nielegalnych imigrantów, zlokalizowanego na lotnisku Dade Collier Training and Transition Airport razem z sekretarz Kristi Noem, gubernatorem Ronem DeSantisem, kongresmenem Byronem Donaldsem i innymi przywódcami stanowymi oraz lokalnymi.
illegal alien
Mamy nadzieję, że zobaczymy tam wielu z Was.
facility is in the
Placówka znajduje się w sercu Everglades i będzie nieformalnie nazywana aligatorowym Alcatraz.
as
Prowadzi tam tylko jedna droga dojazdowa, a jedyna droga wyjazdowa to lot w jedną stronę.
There is only one and there is only it is isolated and surrounded
Placówka jest odizolowana i otoczona niebezpiecznymi dzikimi zwierzętami i nieprzyjaznym terenem.
will have
Placówka będzie dysponować prawie 5000 miejsc, aby zakwaterować i deportować przestępczych nielegalnych imigrantów. To efektywny i niskokosztowy sposób na przeprowadzenie największej masowej kampanii deportacyjnej w historii Ameryki.